Dzień dobry, dzień doberek. Właśnie wróciłem z urlopu i zacząłem się urządzać już. O, firaneczki świeżutkie, wyprane, pachnące przywiozłem, ozdóbki wszystkie, podłoga tu, o. Także już moje auto już prawie jest urządzone. Jeszcze spanie przygotować. No i co, garki wziąć. I tak to jest. Także po długiej nieobecności ruszam na szlak. Witam moich widzów i znowu będę nadawać ciekawe sytuacje z mojej pracy. Pozdrawiam serdecznie z mojej bazy w Osnabrück. Dzień dobry, dzień doberek. Właśnie rozpoczynam pracę po urlopie. No i co? Także jestem już urządzony. Łóżko zaścielone. O, u górali kupiłem sobie taki fajny kocyk z owczej wełny, podwójny. Bardzo mi się spodobało. No i co? I rozpoczynam kolejny etap. Także dzień doberek wszystkim. Troszeczkę mało dzisiaj spałem, tyle wrażeń, tyle wszystkiego, ale wreszcie znowu auto mam urządzone, ulepszone troszeczkę. Kupiłem sobie owiewki. O, tu mam owiewki zamontowane, że teraz podczas deszczu będę mógł mieć szyby uchylone i nie będzie mi woda do środku lecieć. No, tyle z nowości, także witam i zapraszam na kolejne odcinki. Dzień doberek. Dzień dobry, dzień doberek. A ja już za pracę się wziąłem. Jadę normalnie. Kurczę, ile spałem? 2 godziny. Normalnie nie mogłem spać. Człowiek tak potem wszystko przeżywa. Teraz by mi się słodko spało, a tutaj się jakiś alarm mi włączył. A tu patrzę, budzik, już dawno budzika, cały miesiąc, cały miesiąc czy więcej budzika nie używałem. Ja mówię, co to tu się dzieje? A tutaj mi się normalnie budzik załączył. Dzień doberek, pozdrawiam wszystkich. Miłego dzionka życzę. Dzień dobry, dzień doberek. Po urlopie i taka dniówka, 12:55 mam zakończenie pracy.
I pracy mam 8 godzin 9 minut pracy, a jazdy mam 4,31 jazdy. No i mam koniec pracy. Dwa rozładunki zaliczyłem. No i ten. I powiedzieli, że mam kręcić pauzę. No to kręcę. Tak tego to mi się właśnie w tej pracy podoba, że jak jest na dniówki, to jest na dniówki. Raz jest 10 godzin, raz jest 8, 9, czasami jest 13, bywa, że i 15. To urozmaicenie mi się najbardziej podoba. Także jest fajnie, pogoda jest super. 24 stopnie jest dzisiaj. No i co, jestem na moim ulubionym parkingu. Cisza, spokój, o, można odpoczywać. Obiadek zjem, spacerek zaliczę, no i potem gdzieś koło 17 dostanę informację, gdzie jadę. Możliwe, że będzie nocny wyjazd, zobaczymy. No, a tak się w Niemcach pracuje normalnie, o, widzicie? Licznik bije, a ja sobie normalnie śpię. Zacząłem pracę o godzinie 3:30. Przyjechałem po rampę zabrać naczepę, a naczepa pusto. I do tej pory mnie ładują. Miałem jechać do Hamburga i mówię, wyjadę wcześniej, żeby zdążyć przed korkami, żeby przejechać przez Bremen, bo tam są zwężki. No i co? I nico. Zadzwoniłem do dyspozytora, że 4 godziny stoję. No okej. No i dniówka leci. No i widzicie, i tak wygląda życie normalnie. Także teraz słodko se pospałem, właśnie przed chwilą się obudziłem i tam słyszę, że coś się dzieje. Także dzisiaj będzie naprawdę bardzo fajna dniówka. Pozdrawiam. No, jest godzina, która? Dochodzi 9 i wreszcie papiery dostałem. No, ale teraz w związku z tym, że ja od godziny 3 można powiedzieć, że pracowałem, to teraz dopiero dokręcam sobie pauzę i dopiero pojadę. Bo do tej pory nie mogłem właściwie opuścić auta, bo musiałem czuwać. A że sobie słodko spałem, to nie jest ważne, ale to jest tak zwane czuwanie. No i teraz dopiero przełączyłem na pauzę. Teraz śniadanie. Zjem, herbatkę wypiję i jadę. I już pół dniówki mam za sobą. Tak wygląda życie. Od godziny 3:30 do 9 czekać na załadunek. Ponoć ludzi brakuje do roboty normalnie. Nie wiem, sezon urlopowy czy coś. Także pozdrawiam.
Także fajne je życie szofera. Podoba mi się. Naprawdę podoba mi się. Dziś kupiłem takie malutkie puszeczki, dwie takie. I tutaj jest tak. Cieciorka, fasola czerwono, bób chyba to jest. Bób albo jakaś inna fasola. Cieciorka. Cieciorka, fasola i to. To jest chyba też fasola jakaś nietypowa. To jest chyba jakaś też fasola nietypowa. No, i dzisiaj z tego będzie pasztet. Także czasami też lubię trochę poeksperymentować, bo no, trzeba coś na ten chleb dawać normalnie. I jest taki pasztecik, jak się zrobi, to jednak ten chlebek jakoś smakuje. No, chciałem wam powiedzieć, że tu, gdzie przyjechałem do Hamburga na rozładunek, to tu tylko rozładunki są do godziny 11. Zawsze przyjeżdżałem tutaj na godzinę 6, 7 w tych granicach. Czasami o 9 byłem. A dziś po raz pierwszy przyjechałem, jest godzina 13. No bo 5 godzin czekałem od godziny 3, 3:30 do 9 rano czekałem na załadunek. Brak ludzi. No i dyspozytora poinformowałem i ja mówię, co mam robić, bo mówię, do 11 tu przyjmują, a ja mówię, na pewno nie dojadę. On mówi, jedź, jest załatwione, że będą na ciebie czekać. No i jadę. Powiedział mi, że w razie będzie na drodze jakieś problemy, mam go informować, on będzie mnie informować i żebym uciekał na landówkę, nie? No ale przelot był fajny. Dopiero tutaj blisko celu był mały zator, ale w miarę fajnie przeszło. No i ten, i powiedział mi, że czekają. No i teraz poszłem do biura. Oczywiście grzecznie przeprosiłem. On już wszystko wiedział. Mówię, ja, okej, nie ma problemu. No i kazał mi się pod rampę ustawić i zobaczcie, o, pusto, tu już nikogo nie ma. Nikoguśko nie ma, rampy puste. Także ustawiam się. No i co, rozładują i jadę do kolejnych klientów. Jeszcze mam trzech klientów. Z tamtymi to raczej problemu nie będzie, bo o jakiej porze zajadę, to mnie przyjmą. Tutaj ten klient, do którego teraz przyjechałem, to tylko do 11 przyjmuje. Tak wygląda Życie, moi kochani widzowie. Miejsce znalazłem w Hamburgu. Skończył mi się czas, zostało mi 13 minut pracy i koniec. I tutaj takie miejsce znalazłem. Także uda się przekimować do rana. Nawet lasek jest, jest gdzie iść na spacer, o, elegancko. Także tak dzisiaj wygląda mój dzień z przygodami, ale udało się ostatniego klienta, dosłownie za 5 16. Byłem u klienta ostatniego, wkurzony był jak nie wiem, bo do 16 pracują, a 8 palet było. No i ten, i 5 minut za długo był w pracy, jak się wnerwił. No ale rozładował, przeprosiłem go, powiedziałem, ja mówię, dla mnie nie ma problemu, że ja mówię, mogę do rana stać, bo ja mówię, pan jest ostatnim klientem, ja mówię, rano mogę rozładować. Nie, dobra, wstŏwej. Wkurzał się, wkurzał, ale rozładował i tak wygląda. <laughs> Także normalnie mam już koniec roboty, a rano mam załadunek. Jak to w urlopie, to taki dzień z przygodami, ale można powiedzieć, że się fajnie zakończył. Także pozdrawiam i do następnego razu.